Komunikat Dowództwa Operacyjnego Rodzajów Sił Zbrojnych, który został zamieszczony na platformie X. Pomimo okresu świątecznego miniona noc była pracowita dla dyżurnych służb obrony powietrznej Rzeczypospolitej. Rano nad wodami międzynarodowymi Morza Bałtyckiego polskie myśliwce przechwyciły, dokonały identyfikacji wizualnej oraz eskortowania z rejonu odpowiedzialności samolotu rozpoznawczego Federacji Rosyjskiej, który wykonywał lot w pobliżu granic przestrzeni powietrznej Rzeczypospolitej. Po przeprowadzeniu szczegółowych analiz stwierdzono, że były to najprawdopodobniej balony przemytnicze, poruszające się zgodnie z kierunkiem i prędkością wiatru. Lot wszystkich obiektów były nieprzerwanie monitorowany przez systemy radarowe. Tutaj w całości jest ten komunikat, więc wychodzi na to, że z jednej strony mieliśmy ruski samolot szpiegowski nad naszą przestrzenią, a z drugiej strony balony przemytnicze, chociaż nie jest to do końca powiedziane, z nad Białorusi.
Ale ten komunikat nie jest nic mówiący obywatelowi, czy czuje się bezpiecznie, czy niebezpiecznie, bo i również w balonach mogą być materiały wybuchowe. To dzisiaj po prostu jest no, dla nas duże niebezpieczeństwo i byśmy my jako Polacy żądali większej działalności, jeżeli chodzi o wojsko, ale przede wszystkim o władze, które sprawują nadzór nad wojskiem, bo dzisiaj widać, że po prostu no, mamy z tym kolosalny kłopot. Te komunikaty albo właściwie brak tych informacji konkretnych w odpowiednim czasie powoduje ten strach u obywateli, szczególnie mieszkających po wschodniej stronie, bo przypomnę, że tam między innymi też największe są zagrożenia.
Panie pośle, ale tak pozostając oczywiście w temacie tych balonów, na razie nic o nich nie wiemy, ale to nie jest pierwszy przypadek, kiedy nasza przestrzeń powietrzna została naruszona przez obiekty latające, które no wleciały z terytorium Białorusi.
To może tamta strona oczywiście sądować, na ile są nasze zabezpieczenia bezpieczeństwa aktywne i skuteczne. Te balony mogą pełnić różną rolę i przemytnicze, ale i również zwiadowcze, jak i przede wszystkim badać, czy nasza obrona przeciwlotnicza jest skuteczna, czy nie.
No właśnie, nasza obrona przeciwlotnicza. Na razie nie ma informacji o tym, żeby ona zareagowała.
Znaczy to już uważam, że komunikat powinien iść od pana Kamysza Kosiniaka, ewentualnie od pana premiera Donalda Tuska, ale widać, oni jeszcze świętują, nie mają czasu na to, żeby zająć się bezpieczeństwem Polaków i ta sytuacja pokazuje, jaki mamy rząd, jaką bierze rząd odpowiedzialność za bezpieczeństwo swoich rodaków.
Dobrze, to panie